Witamy na debacie kandydatów do samorządu uczniowskiego. Pozwolę sobie przedstawić porządek tej debaty. Za chwilę kandydaci przedstawią się i powiedzą kilka słów o sobie. Następnie będą losować po dwa pytania, które uczniowie przygotowali ze swoimi wychowawcami i wysłali do opiekuna samorządu. Trzecie pytanie będzie takie samo dla wszystkich kandydatów. W ostatniej rundzie kandydaci zadadzą pytania sobie nawzajem. Zacznijmy. Proszę o przedstawienie się. Zaczniemy od Mikołaja.
Dobrze, dobrze. Witam serdecznie tutaj. Nazywam się Mikołaj Górecki. Wczoraj nie pamiętam, co jadłem na obiad, więc jestem właściwym wyborem. Chcecie wartościowego kontentu? Tego wam obiecuję. I to dostaniecie. Pozdro.
Witam, nazywam się Filip Wołczyński. Jestem raperem, ale także przed, przede wszystkim uczniem tej szkoły. W przeciwieństwie do mojego kontrkandydata wiem, co robię na tym stanowisku.
Cześć, ja się nazywam Emilka Parandyk i możecie też mnie wszyscy kojarzyć z poprzedniej kadencji oraz także teraz pełnię funkcję radnej w Młodzieżowej Radzie Miasta.
Hejka, ja jestem Ksenia Kozioł i w tym roku startuję również do samorządu. Rok temu byłam przewodniczącą. Mam nadzieję, że zrobiłam coś dobrego w tej szkole dla Was i w tym roku chcę zrobić jeszcze więcej.
Cześć, nazywam się Kacper Leszczyński i głosując na mnie, razem wprowadzimy nową, lepszą erę dla T E B U.
Mam na imię Jakub Knol, y, interesuję się nogą i pomimo tego, że nie mam takich wielkich ambicji jak oni, y, no, tyle w sumie.
Przejdźmy w takim razie do losowania pytań.
W jaki sposób można zaangażować wszystkich uczniów w życie szkoły? Do czego chciałbyś nas zaangażować? No, do różnych aktywności, różnych, ewentualnie też podawania swoich własnych pomysłów, co można byłoby w szkole zrobić, co można byłoby zorganizować, co można byłoby utrwalić, albo ewentualnie, yy, albo ewentualnie no po prostu zorganizować. Zgubiłem słowo, więc.
Co zadecydowało, że zechciałeś kandydować do samorządu uczniowskiego? Moją główną motywacją jest brak pogłosu po akcjach samorządu. Ja chcę, żeby to było wiadome, że w tej szkole samorząd działa dobrze, samorząd działa sprawnie. I jednym z głównych celów w trakcie mojej kadencji będzie rozgłośnienie tego, co osiągnął samorząd.
Jakim aspekt, jakimi aspektami życia szkoły powinien zainteresować się samorząd? Moim zdaniem samorząd powinien zainteresować się przede wszystkim tym, czy, czy, tym, co chcą uczniowie i powinien być większy kontakt właśnie samorząd, uczniowie i to też będzie w tym roku moim, moim celem, bo chciałabym założyć socjale szko- samorządu, żeby wszystko było wiadomo, co robimy.
Co zamierzasz zrobić, żeby uczniowie mogli się integrować podczas przerw? Wydaje mi się, że nawet nasze miejsca, kanapy lub bistro, które jest, także dużo uczniów przychodzi tam i ilekroć tam siedzę, także widzimy, ile uczniów ze sobą rozmawia, więc wydaje mi się, że na razie jest to wystarczające.
Okej. Czy będzie otwarte patio? Myślę, że jestem najlepszą osobą, której można było zadać to pytanie. Osobiście postaram się z całych moich sił walczyć o to, aby patio zostało otwarte. Natomiast musicie też wiedzieć, że nasza władza sprawcza niekoniecznie jest na tyle duża, abyśmy mogli to zrealizować. Ale wiedzcie, że jeżeli zostanę przewodniczącym, to będę o to walczył.
Tak, dzięki. Dobra, o kurde, drugie się trafiło. Dobra. W jaki sposób będziesz sta- starał się angażować nauczycieli i dyrekcję w działania samorządu? Nie no, myślę, że jak najbardziej będę angażował tam różnymi rzeczami, kiedy odnośnie o, o to chodzi, kiedy chodzi o nauczycieli. Coś się na pewno wymyśli odnośnie tego, na pewno coś będzie, no nie powiem, że nie, no czas pokaże, coś pokaże odnośnie tego. Na pewno w jakiś sposób się wymyśli, no nie powiem, że nie, no. Czy tutaj mogę jakoś wybitnie długo powiedzieć? No powiem tak, no reasumując esencję tematu, muszę przyznać, że jak najbardziej, no, wiadomka. A, a to mam wrócić? A, a bo to drugie jest.
No.
E, serio? Wy mieliście dwa pytania? Ej, ty, nie skapłem się w ogóle. Dobra, uwaga, drugie się wylosowało. A szkoda, że nie ma koło fortuny, ale dobra. Co wyróżnia cię pośród kandydatów? <laughs> Ej, ej, to się trafi. Jaka głupota? Weź no, ej, miałeś nic nie gadać. Co mnie wyróżnia? No powiem tak, no. Mój <laughs> główny plan to jest content i w sumie już tutaj sporo pokazuję tego <laughs> contentu odnośnie tego, no. Czy się wyróżniam? Myślę, że jak najbardziej. Oczywiście też też pokażę, jak to będzie wyglądało, ale no ogólnie już byłem tym wiceprzewodniczącym i miałem tak właściwie tylko wyglądać. I jako tako wyglądałem, no powiem, że nie, co nie, brałem tam udział w różnych wydarzeniach, tego typu rzeczy, mogę tak powiedzieć. Więc myślę, że jako tako mogę powiedzieć, że nawet się jako tako wyróżniam, kiedy o to chodzi.
Więc no, odnośnie tych wydarzeń, które były w szkółce.
Jesteś z Chin?
Nie, nie tym razem.
Dziękuję. W jaki sposób zamierzasz zaangażować uczniów, którzy zazwyczaj nie biorą udziału w życiu szkoły? Eee, myślę, że po prostu wystarczy sprawić, aby ludzie uwierzyli, że to, co robi szkoła, faktycznie ma sens i trzeba po prostu zrobić tak, aby nikt nie czuł się wykluczony. Myślę, myślę, że tutaj to wystarczy.
Jako, jakie obszary działalności samorządu są dla Ciebie szczególnie ważne? Na pewno patrząc na to, na uczniów, na wykluczonych uczniów, na uczniów, którzy nie wiedzą, co się dzieje w tej szkole. Mamy zbyt dużą liczebność uczniów, to jest około tysiąc czterysta osób, żeby do każdego docierały informacje. Chciałabym bardziej zaangażować wszystkich uczniów, żeby chociaż było wiadomo, co się dzieje w tej szkole i wszystkich bardziej zintegrować i tak... No... <laughs> Dobra, tyle.
Czekaj, trochę wylosuję. Dziękuję. Proszę. Jak wyobrażasz sobie przyszłość szkoły? Moj, moja, mój wymarzony T E B wygląda tak, że faktycznie każdy może się tu wypowiedzieć. To wraca powiedzmy to, o co walczyłam rok temu, czyli powiem tutaj spotet samorządu, gdzie byłoby to powiedzmy trochę filtrowane przez nas, ale każdy mógłby się tam wypowiedzieć. Socjale T E B u, żeby faktycznie każdy mógł, no socjale samorządu, żeby każdy mógł do nas wrócić i w moim wymarzonym T E B-ie każdy uczeń ma głos.
Jakie korzyści z działania samorządu może mieć pojedynczy uczeń? W mojej kadencji, moim planem całym, znaczy głównym punktem mojego programu jest to, że wprowadzę głosowania. Każdy będzie mógł dać swój pomysł na moją stronę internetową i uczniowie będą mogli głosować, czy wprowadzić ten pomysł, czy nie. Chciałbym podkreślić, że te informacje będą tylko do samorządu, że jeżeli zostanie przegłosowane, to to nie jest rzecz pewna, ale dzięki mojemu, mojej kadencji każdy pojedynczy uczeń będzie mógł mieć poważny wpływ na szkołę.
No, kolejne długie. Czym y, twoim zdaniem powinien zajmować się samorząd szkolny, a czym się zajmuje? No, samorząd szkolny wydaje mi się, że powinien zazwyczaj y, po prostu pracować nad tym, żeby czas w szkole dwa, dla was i y, był jakkolwiek y, nie taki, że po prostu chodzicie, uczycie się i tyle. Y, a no tutaj szczerze powiedziawszy przez większość czasu jak byłem takim odrzutkiem i patrzyłem po prostu z boku, co poprzedni, w poprzednich latach robiły samorządy, to im to wychodziło. Więc tak naprawdę wszystko, co robiliśmy przez poprzednie lata, powinno być dalej kontynuowane, a wydaje mi się, że według mnie, no ja będę w stanie zrobić trochę więcej niż moi przeciwnicy.
Trzecie pytanie brzmi, jakie trzy najważniejsze cele chciałbyś, chciałabyś zrealizować w swojej kadencji i dlaczego właśnie te?
Szczerze, to jest bardzo dobre pytanie, aczkolwiek nie jestem w stanie na nie od razu odpowiedzieć, yy, ponieważ no nie wiem, myślę, że pierwszym, co by było, to próba może realizowania więcej takich yy, dni, które yy, byłyby takie śmieszne, gdzie jak się wyjdzie po prostu na korytarz, to ludzie mogą się pośmiać z samych siebie albo z tego, co się dzieje na przykład na korytarzach. Tak na przykład takim, na przykład tak jak było rok temu w święta, gdzie pan Tomasz Szczepanik był przebrany za Mikołaja i można było za dwa złote dostać sobie talon darmowy. Drugą rzeczą, no nie jestem do końca pewny, więc po, póki co oddam mikrofon.
Dobrze. A pierwszą rzeczą, jaką chcę wprowadzić, e, głosowanie. Już mówiłem o tym dużo, nie będę się powtarzać. A drugą rzeczą, jaką chcę wprowadzić, to jest restrukturyzacja samorządu. Czyli chcę zmienić niektóre funkcje, żeby e, razem to wszystko działało sprawniej, szybciej, nie tak jak w zeszłych latach. E, trzecią rzeczą jest wywieszanie plakatów i dzieł klas artystycznych na korytarzach. Wiem, że to tak trochę nie na temat, ale, ale sądzę, że to jest serio dobry pomysł i że jeżeli na mnie nie zagłosujecie, to że ktoś inny może to wykonać.
Okej, moimi postulat-, postulatami są no te socjale, myślę, samorządu są bardzo fajnym pomysłem. No kontakt z uczniami, no to myślę, że to powinno być teraz oczywistością, y, że wprowadzimy to w tej kadencji. No i mi się na przykład podobają z innych szkół, y, na przykład pomysł familiady uczniowskiej albo jeden z dziesięciu, takie wiecie, turnieje, żeby można było się poznać, też na przykład pokonkurować z nauczycielami, wygrać jakieś fajne nagrody, jak tu koledzy powiedzieli, jakieś tokeny czy coś takiego. I to są moje pomysły.
Moimi pomysłami jest na pewno reprezentowanie naszej szkoły na y, forum miejskim, promocję szkoły, bo patrząc na to, jakie mamy wspaniałe siatkarki, drużyny sportowe i wspaniałych uczniów, a nasz T E B ogranicza się tylko do innych oddziałów T E B i dlaczego by byśmy nie mogli wyjść y, z innymi szkołami, rywalizować i pokazać, że naprawdę w tym T E B-ie rzeczywiście coś się dzieje i mamy fajnych uczniów z fajnymi ambicjami i osiągnięciami, tak na przykład jak siatkarki. Wzmocnić rolę uczniów w podejmowaniu decyzji, samorząd, spotkania z samorządami, ankiety.
Kiedy słyszę, jakie masz postulaty, najgorsze jest to, że wiem, jak często są to puste słowa. Yy, oczywiście posiadam takowe. Yy, przykładowo yy, zorganizowanie Dnia Talentów, w którym właśnie uczniowie mogliby pochwalić się swoimi pasjami, porozmawiać, powymieniać wiedzą. Yy, moim drugim postulatem będzie na pewno yy, o wiele większa komunikacja z uczniami, tak jak y, oczywiście moi kontrkandydaci. Y, przeprowadziłbym to na zasadzie ankiety, kartki i będę wam pomagał.
<clears throat> Więc pośród moich projektów, choć w sumie te projekty to bardziej są wydarzenia, ale mnie tam pytałem, więc myślę, że też mogą być. Więc które planuję, to między innymi koncert w toalecie szkolnej, który o dziwo przeszedł, <laughs> więc szykuje się, jak wiadomo, dawka wartościowego kontentu i niezapomnianych chwil. Z kolejnych moich kreatywnych pomysłów jest kalendarz adwentowy ze szafek szkolnych. Powiem, że to jest jedna z moich ciekawszych inicjatyw, kiedy o to chodzi. Myślę, że większość osób by chętnie zobaczyło to w naszej szkole. Oczywiście planuję również kontynuację dni tematycznych oraz wydarzeń szkolnych.
Teraz przechodzimy do pytań, które zadają sobie wzajemnie kandydaci. Na odpowiedź macie trzydzieści sekund. Proszę. Ksenia.
O, Mikołaj, podasz?
O, dobrze. Masz mikrofon. Nie dosięgam.
Dziękuję bardzo. Moje pytanie akurat do twojej od-, ostatniej odpowiedzi, Mikołaj, to jest ten koncert w toalecie, bo wiemy, że u nas w szkole mamy toalety dzielone i czy to będzie tylko dla facetów, czy będą dwa koncerty, czy jak ty to planujesz połączyć?
Ojej. No. Dobra, daj mi mikrofon.
Dobra, ogólnie plan jest taki, że oczywiście będzie w męskiej, bo jak wiadomo tylko w męskiej takie rzeczy się dzieją, będą sobie drzwi otwarte, będzie sobie tam pseudo-perkusja czy coś, a konkretnie nie wiem co tam będzie, ale no ogólnie myślę, że tak bardziej tak w drugim semestrze czy coś by się takie coś spełniło, no pytałem się odnośnie tego, powiedzieli mi, że może być takie coś, więc jeśli to nie będzie, to myślę, że coś innego wy, wymyślę jako coś.
Proponuję koncert Rompiego.
No, ja powinienem gadać, nie ty, no. <laughs> No.
Ale słuchaj, tu chodzi o pewność siebie.
Ja jestem za.
A ja jestem za równouprawnieniem.
Yy, racja,
To też.
No właśnie.
tutaj też się zgadzam. Moim, moim zdaniem dyskryminacja kobiet.
Ale to można połączyć. Koncert Rompiego i równouprawnienie.
To w końcu ja mam gadać, czy kto to ma gadać?
Dla mnie mikrofon, Mikołaj.
Proszę ciebie bardzo.
A ja też mam, Mikołaj, do ciebie pytanie. Tak bardzo w tamtym roku ci zależało na wygranej i tak cię to bolało. W tym roku nadal jest gadka o tym, że za wszelką cenę chcesz wygrać.
No. No.
Yy, więc powiedz mi, w czym jesteś lepszy niby ode mnie, od Ksenii, od innych yy, tak naprawdę kandydujących, bo zależy, gadasz o kontencie, więc w czym jesteś lepszy?
No nie. No. Ja po prostu oferuję wartościowy content. I w sumie tyle w temacie, prawdę mówiąc.
A mógłbyś?
Coś oprócz kontentu, coś oprócz kontentu, jakieś sensowne cele?
No już powiedziałem, jaki mam cel, jakie mam projekciki, co nie?
Ale oprócz kontentu?
No content to content, jak wiadomo, content się klika.
Ale tylko ci zależy na tym.
No na contencie, jak wiadomo.
A dla dobra uczniów?
Dla uczniów? No dla uczniów jest właśnie content. Nie, niezapomniane chwile, no.
Ale coś oprócz? Rozwij.
A jak to mam rozwinąć? No content po prostu, no co, co, co ja mogę? No ja ogólnie oferuję wartościowy content dla uczniów, wszystko, żeby było najśmieszniej, jak tylko mo może być to możliwe oczywiście. A tak, i ty?
Przechodzimy dalej.
Ale ja się chciałem zadać pytanie.
Komu?
Ksenii Kozioł czwartej weteryna... A, ja mam rękę podać? A, a to mogę rękę też podać. A nie, bo mam za krótką. Tak, tak, to... Mo... A nie, to mam pytanie teraz gadać, tak? Więc no, więc mam pytanie też do Ksenii Kozioł. Jak dobrze pamiętasz, był taki, nie no, to było cały rok temu, co nie? Taki fajny turniej z Fortnite'a, może kojarzysz, co nie? Czekam aż do tej pory i czuję się oskamowany, że go nie ma. Dobra, dam ci.
To jest y, tutaj z Fortnite'owym y, tak samo jak powiedzmy z twoją gaśnicą albo z twoim postulatem otwarcia patio, ale już było, ale tak, ale już pomijając ten fakt.
Nie było. Nie było. Chcę się odwołać.
Ja na przykład też chcę powiedzieć o tym, że też było, miało być więcej turniejów sportowych. Ja chodziłam, ja się prosiłam o to, nie było zgody, potem nie udało się, bla, bla, bla. Więc to, nie wiesz, ja chodziłam też spytać się o po prostu, tylko to jest też brak naszej mocy sprawczej.
Chcę się odwołać.
Dziękuję.
Ej, odwołać się nie mogę.
Ja bym chciał zadać pytanie do Kuby.
O kurde, nie spodziewałem się tego.
E, powiedz mi tak szczerze. Załóżmy, że wygrałeś te wybory. Czy jesteś w stanie stanąć na stanowisku przewodniczącego szkoły i reprezentować nas godnie?
Wydaje mi się, że
Musisz mikrofon wziąć, jak coś.
Zdaję sobie sprawę. Bardzo dobrze wiem, dlaczego odpowiedziałeś na to pytanie. Pewnie zadałeś to pytanie głównie dlatego, że, że większość osób w tej szkole zna mnie z złego światła.
Zadałem to pytanie.
Myślę, że dałbym radę, podołałbym zadaniu i myślę, że poszłoby mi całkiem dobrze. Co prawda wydaje mi się, że większość z was pewnie jest po prostu lepszym ode mnie, ale nie jestem też najgorszy z nas wszystkich.
Okej, okay, dziękuję za tę odpowiedź.
Ja mogę
Myślę, że wyczerpałeś.
A jakby ja, ja nie uważam, że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, ale po prostu chcę też jakby, żeby wszyscy wiedzieli, że w pewnym momencie to nie jest też reprezentacja jakby szkoły na arenie jakby szkolnej, miejskiej, ale to też jest, wiecie, są spotkania T B U, gdzie musimy po prostu łączyć się z innymi oddziałami, więc że moim zdaniem osoba, która jest w samorządzie, powinna być otwarta i nie mieć problemu z jakimśkolwiek wy-, wysławianiem się, mówieniem otwarcie, bo to często jest, gdzie nie znasz tych ludzi, są z innego miasta i po prostu wiecie, musicie być elokwentni, otwarci i tak dalej, więc tutaj tylko moje takie... Y...
Dziękujemy wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że ta debata pozwoli Wam dokonać wyboru już dziewiątego października, gdzie w komisji zasiądę ja, jak co roku, wraz z moimi kolegami i koleżankami. Zapraszamy.
Dziękuję.
Dziękujemy.